Witam Was! Z tej strony Kacper z kanału Dinozaury i Prehistoria. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tyranozauroidzie o nazwie Xiongguanlong. Chciałbym też dopowiedzieć, że nagrywam ten odcinek w tym samym dniu, przepraszam, co wleciał odcinek top 5 moich ulubionych dinozaurów roślinożernych. Nie wiem, czy wpadnie dzisiaj, czy jutro. Jeszcze to zobaczę. A też pierwotnie dzisiejszy odcinek miał być o Pyroraptorze bądź o Atriociraptorze, ponieważ chciałem wydoić, albo raczej użyć Jurassic World Dominion i gatunków, które tam pokazano, żeby trochę zbliżyć osoby, żeby po prostu poznać ich z tymi dinozaurami. Aczkolwiek rozmyśliłem się, ponieważ na przykład odcinek o i Pyroraptorze, i Atrociraptorze możecie zobaczyć u youtubera Prehistoryczny Rezerwat, co nie zmienia faktu, że taki odcinek w przyszłości się może pojawić, ale mamy o Xiongguanlongu. Ponieważ jak wpisałem na YouTubie, to nie znalazłem żadnego o nim filmiku, same recenzje figurki, więc zacznijmy. Xiongguanlong to średniej wielkości tyranozauroid, prawdopodobnie żyjący pod koniec kredy na terenach dzisiejszych Chin. Został opisany w 2010 roku przez Li i jego współpracowników. Opisu dokonali na podstawie holotypu o numerze katalogowym FRDC-GS JB-16-2-1. Stanowił on ogniwo pośrednie pomiędzy tyranozauroidami z Boremu i bardziej zaawansowanych z Kampanu i Maastrichtu. W pobliżu holotypu odnaleziono liczne skamieniałości innych dinozaurów, takich jak Tyranozauroid Suzhousaurus, jak coś to wyświetli się tutaj nazwa, i Ornitomimozaura Beishanlonga, raczej Beishanlong, bo tego się nie odmienia, z którymi koegzystował. W równowiekowych osadach w USA w 2011 roku znaleziono ząb bliskiego krewnego Xiongguanlong, o czym donoszą dwojga paleontologów, przepraszam, o czym donoszą dwóch paleontologów, Zanno i Makowicki. Holotyp składa się z prawie kompletnej czaszki, bez dolnej szczęki, pełnej serii kręgów przedkrzyżowych oraz fragmentycznego prawego biodra i prawej kości udowej. Nazwa rodzajowa pochodzi od zbitku dwóch słów mandaryńskiego Zhongguang, Grand Pass, historycznej nazwy miasta Yangour, też nazwę tutaj wyświetlę, oraz chińskiego long, co oznacza smok. Epitet gatunkowy pochodzi od mandaryńskiego baimo, biały duch, co ma swoje odniesienie w topografii terenu. I to by było na tyle. Wiem, że dosyć krótki odcinek, ale nie ma też wiele informacji na temat tego dinozaura. Następny odcinek, tak jak mówiłem, będzie o dinozaurze roślinożernym, jednak znowu trochę podrasuję to i będzie mięsożerny, roślinożerny, kenzoik, gad morski, pterozaur i archozaur może być taki jak na przykład prawdopodobnie smok wawelski, chociaż saurem, pseudozuchy, na przykład raizuchy, czy krokodylomorfy, bądź dicynodonty, synapsydy i tak dalej. Więc tak to będzie wyglądać. No i oczywiście top listy, bądź jakieś recenzje seriali. Ja mam zamiar zrecenzować składający się z dwóch części film dokumentalny pod tytułem Przygody Ceratopsów. Dziękuję za oglądanie. Cześć.